Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Dzisiaj odczarowujemy owsiankę po raz kolejny, ale dzisiaj zrobimy ją w letniej wersji. Ta letnia wersja poprzez to, że dodamy morele świeże i zimą, jak to oglądacie, możecie suszone, ale uwaga, są bardziej bogate w cukier. Dzisiaj są morele świeże i co te morele zawierają? No wszystkie witaminy, które są niezbędne dla pięknej skóry, bardzo dużo błonnika i zawierają potas, który obniża ciśnienie, więc wszyscy ciśnieniowcy, słuchajcie, yy, jecie morele. I często mówicie, ale co z tymi morelami, jak to jeść w ogóle? No to proste, proste. E, Odczaruję owsiankę dlaczego? Bo znowu o tej owsiance cały czas piszą w internetach, że jaka ona jest straszna. A ja Wam powiem, jak ją zrobić, żeby nie była straszna i nawet ci, co mają zaburzoną glikemię, mogą spróbować ją zrobić. Organizm różnie reaguje. Ja z, po rozmowach z osobami, które mają urządzenia do mierzenia tej glikemii, okazuje się, że owsianka dużo lepiej działa na nasz organizm, u nich przynajmniej, niż na przykład takie pierogi, więc nie sugerujcie się tym, co piszą w internetach, dobrze jest samemu spróbować i ja Wam pokażę, jak to zrobić. Zacznę od tego, żebym sobie nie brudziła patelni za dużo, to zacznę od uprażenia migdałów. Te migdały, one też nam y, mają trochę, trochę białka, dużo znowu błonnika i te, y, te migdały też spowodują, że ta owsianka będzie mniej wyrzucała tą insulinę do krwi, więc to jest naprawdę taka bardzo, bardzo porządna owsianka, tak jak powinna być zrobiona. E, Wrzucę jeszcze kilka orzechów nerkowca. E, Orzechy z kolei bardzo dobre na serce, więc no, ta owsianka będzie taką bardzo bogatą wersją owsianki, jeżeli chodzi o, i o smak, ale przede wszystkim o wartości odżywcze. Dobrze, czyli tu mi się powolutku będzie grzać, to tylko pod, pod mm, że tak powiem, ozłocę te migdały i te nerkowce, tylko dla takiego lekkie, lekko bardziej intensywnego aromatu. Teraz, jakiego mleka używamy? Ja nie używam mleka krowiego, jak już wiecie, jak ja akurat nie toleruję, więc u mnie nie będzie mleka krowiego. Wy, jeżeli tolerujecie bardzo dobrze, możecie oczywiście. Jakie najzdrowsze mleko do owsianki przy, w przypadku zaburzeń glikemii i jeżeli nie chcecie być po owsiance trochę e, ospali, zmęczeni, ja nigdy nie jestem, ale może dlatego, że ją tak robię. No to słuchajcie co? Mleko migdałowe. Świetne mleko migdałowe. No i wlewamy sobie to mleko migdałowe. Płatki owsiane górskie. Wsypujemy od razu.
I teraz znowu yy, to, co bardzo zdrowe i to, co yy, znowu ma dużo błonnika, yy, nasiona chia. Wsypujecie nasiona chia. Nie za dużo, bo one są potem gęste. Jeszcze Wam coś powiem. Słuchajcie, ci z Was, którzy, no przykro mi, że będę o tym mówić w kuchni, ale ci, którzy mają skłonność do zaparć, to jest idealna owsianka dla Was. Znaczy, znaczy tak śniadanie i Wasze jelita Wam za to podziękują. Więc to jest to danie, które mm, warto wprowadzić na stałe do e, zbioru Waszych śniadań. Mało tego, słuchajcie, mm, ja e, stosuję sobie owsiankę jako kolację bardzo często, jako taką e, popołudniowo e, kolacyjną e, przekąskę. I to już jest moja kolacja i mój deser, bo mi to smakuje jak deser. Więc e, zachęcam Was do przestawienia, a przy okazji e, te wszystkie składniki, tu, które są, one tak fajnie wyciszają, e, Wasze jelita będą sobie przez noc układać ten cały błonnik, więc, em, więc to fajnie zadziała. E, I co jeszcze? No i ci z Was, którzy jednak mają zaburzoną trochę tą glikemię, no to jeżeli obawiają się, że ta owsianka ich uśpi, ale chcieliby korzystać z tych dobrodziejstw, to zjedzcie ją po prostu pod wieczór, wyciszy Was, od razu tak ułoży do snu. Bardzo fajny pomysł moim zdaniem, stosuję i polecam. To tutaj mi się będzie gotować. Odrobinka soli, odrobineczka dosłownie. Odrobinka soli i co dalej mam jeszcze? I ostropest. Jeżeli chodzi o mnie, słuchajcie, ponieważ jestem kawoszem e, i czasem, nie ukrywam, lubię lampkę wina do e, jakiejś fajnej kolacji w weekend, no to ja mam oczywiście obsesję, że wspomagam wątrobę, ale też Wam polecam tą, to wspomaganie wątroby. Ja sobie wrzucam ostropest, e, kupujecie ostropest mielony czy, czy no olej z ostropestu do tego, no też można dać, ale ostropest mielony kupujecie i wrzucacie sobie do owsianki. I co jeszcze? No i to wszystko na razie i zaraz Wam powiem, co z resztą. No dobrze, słuchajcie, widzę powolutku, że już nam się złoci tutaj i orzech, i płatki migdałów, więc one wracają, wracają do miseczki już. I na tej samej patelni teraz podsmażę sobie morele. Możecie oczywiście dać surowe morele. No ja powiem szczerze, strasznie lubię smażone morele i to jest moja słabość. I wiecie, co ja robię? Odrobinka masła, ale dosłownie odrobineczka. Tak, tylko żeby one miały się na czym ślizgać.
Um, skąd mi się wzięło to smażenie? Powiem Wam szczerze, jak mój syn był mały, e, to on nie lubił zimnych posiłków. No i tym samym nie bardzo przepadał za owocami. I co? Ja podsmażałam trochę te owoce, typu gruszka, jabłko, morela, e, nawet jagody. I wtedy on jadł, więc e, nauczyłam się lubić takie owoce, bo już nie robiłam dwóch wersji. E, I słuchajcie, ja mało tego, ja tak, tak polubiłam, że ja do dzisiaj tak jem. <laughs> Mimo że on już je owoce normalnie. Także tak, słuchajcie, tak. I teraz znowu, jak ktoś ma zaburzoną glikemię, nie dodaje. Ja na szczęście w moim organizmie jest wszystko tak, jak powinno być. E, odrobinka syropu klonowego mi nie zaszkodzi. E, ja sobie tu troszeczkę tylko dodam. Ale jeśli Wy macie problem z glikemią, to już nie. To już bez syropu klonowego. Dobrze, tutaj owsianeczka dochodzi do siebie, morele się smażą. No i zobaczcie, to jest takie bardzo szybkie śniadanie. I co o tym śniadaniu jeszcze możemy powiedzieć? No sezonowe, tak? I letnie, więc to jest ten mój, um, moja inspiracja dla Was na temat y, kolejnego letniego śniadania. Tutaj nie mamy żadnego białka krowiego, więc mamy praktycznie wegańskie śniadanie, gdyby nie ta odrobina masła, ale możecie oczywiście morele podsmażyć na oleju kokosowym. No dobrze. Mm, jak zapachniały mi te migdały z orzechami, pięknie. Jak Was tak najdzie po południu, ojejku, zjadłabym coś słodkiego, tak zjadłbym coś słodkiego, albo dzieci. Przypomnijcie sobie o tej owsiance. Zróbcie sobie tą owsiankę, bo nie dość, że e, wiecie, będziecie mieć ten deser, ale to będzie zdrowa wersja, bardzo zdrowa wersja i przy okazji, jak sobie coś takiego zjecie, zobaczcie, ile y, dodacie mm, składników mineralnych, witamin, y, no wszystkie te beta-karoteny, które są w moreli, e, witamina A plus E, C, no nie ma nic lepszego dla skóry, słuchajcie, naprawdę. No. O, moja owsianeczka już. Lubię gęstą owsiankę, więc u mnie gęścioch, ale jeśli chcecie mniej gęstą, no to oczywiście mniej gęstą. A ponieważ ja będę ją zaraz próbować z Wami, to sobie ją troszkę schłodzę zimnym mlekiem, żeby się nie poparzyć. O, tak. E, możecie też ją zrobić w wersji owsianki nocnej, czyli wszystko, co ja włożyłam, wkładacie sobie do miseczki, zalewacie zimnym mlekiem i odkładacie na noc do lodówki. Też będzie fajna, na przykład na upały, prawda? Bardzo bym chciała, żeby nastały w Polsce upały. Dzisiaj mamy lipcowy, koniec lipca, a za oknem jesień. Tak. Ale ta morelka dobrze nastraja. Dobra, morela się tutaj już pięknie nam mm, zezłociła. Ja spróbuję, ponieważ ja będę jadła tą owsiankę, więc I widzicie, ja mam tak, że ja nie muszę dosładzać owsianki, bo ja całe życie ją taką jem. Ale jeśli możecie dodać troszeczkę ksylitolu, oczywiście. I co? Morela. Mhm. Zobaczcie, jak to będzie pięknie, ile zdrowia. E, powiem Wam tak. Rano, jak zjecie taką owsiankę z taką ilością e, owoców, naprawdę i taką ilością błonnika, bo to błonnik będzie Wam pęczniał w żołądku i w jelitach, chia, e, zapewniam Was, nie będziecie głodni. Nie obawiajcie się. Ja sobie muszę częściej przypominać właśnie popołudniowo o tej mojej owsiance, bo jak teraz do, do Was mówię, to yy, łapię się na tym, że ja sama nieraz zapominam o tej mojej owsiance, że przecież zamiast kostek czekolady można ją zjeść, prawda? Dobra, słuchajcie, posypię teraz tu wspaniałości. No i ja y, mam jeszcze jeżyny. Jeżyny. Wszystkie ciemne owoce to jest dobrodziejstwo dla skóry. Nasze lokalne, jedzone od wieków owoce, więc jak macie jeżyny, macie morele, robicie owsiankę. Zobaczcie, jak to wygląda, no po królewsku. No i próbujemy. Trochę tego, trochę tego. Ojej, poczekajcie, bo muszę tu złapać wszystko po troszku. Mm. No, słuchajcie, słodycz, lekki kwasek z owoców i orzechowy posmak. Mamy naprawdę fantastyczne śniadanie, zrobione w maksymalnie dziesięć minut, bardzo zdrowe, idealne na lato, idealne również na um, popołudniowe co nieco, które zostanie już, że tak powiem, nazwane kolacją. Słuchajcie, po więcej przepisów zapraszam Was na mój kanał. Subskrybujecie, lajkujecie, skomentujcie, czy lubicie jeść owsiankę na śniadanie. Skomentujcie, czy lubicie zjeść sobie coś takiego po południu, czy w ogóle przyszło Wam to do głowy, żeby zjeść coś takiego po południu. No i tyle. Dajcie znać, czy Wasze dzieciaki też to lubią, czy panowie, mężowie też to lubią, e, czy im smakowała. E, no co? Pff, słodkiego, dobrego lata sobie życzymy. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli szukasz innego przepisu na letnie śniadanie, zapraszam tutaj.